Faryzeusze zaczęli rozprawiać z Jezusem, a chcąc wystawić Go na próbę, domagali się od Niego znaku. On zaś westchnął w głębi duszy i rzekł: Czemu to plemię domaga się znaku? Zaprawdę powiadam wam, żaden znak nie będzie dany temu plemieniu. A zostawiwszy ich, wsiadł z powrotem do łodzi i odpłynął na drugą stronę. Jezus westchnął w głębi duszy. Westchnął. To westchnienie Jezusa. Czemu oni nic z tego nie rozumieją? Faryzeusze chcieli znaku. A przecież ostatnie dni czytamy Ewangelię, to co było przed tym wydarzeniem. I ciągle jakieś uzdrowienie, uwolnienie, rozmnożenie chleba. Tyle znaków. Czyżby faryzeusze tego nie widzieli? Czego oni jeszcze chcą? Ale oni nie szukali Boga. Oni nie szukali zbawienia. Oni szukali czegoś nadzwyczajnego. Oni szukali jakiejś magii, czegoś, co by ich zadziwiło. Oni nie chcieli w Jezusie zobaczyć Zbawiciela. Oni chcieli czymś się zadziwić, jak w cyrku. Czy my rzeczywiście szukamy wiary? Czy rzeczywiście szukamy Boga? A jeśli tak, spójrzmy na nasze życie i spróbujmy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy było tak w moim życiu, że o coś się pomodliłem, poprosiłem Pana Boga i to otrzymałem. Ja jestem pewien na sto procent, że to nie przypadek. Rzeczywiście Bóg wysłuchał mojej modlitwy. Spróbujmy dziś przypomnieć sobie takie momenty w moim w życiu, kiedy prosiliśmy i otrzymaliśmy. To jest znak, że Bóg nas kocha, że Bóg jest obecny w naszym życiu, że się o nas troszczy. Niech to umacnia naszą wiarę. Panie, przymnóż nam wiary. Wszystkiego dobrego. Niech Pan wam błogosławi. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.